Moi drodzy, jeszcze raz gorąco apeluję, jak najszybciej zakończcie ten pokaz pirotechniczny. Przypomnę, jest on niestety niezgodny z obowiązującymi przepisami T-Mobile Ekstraklasy i przepisami prawnymi regulującymi organizację imprez masowych. Niestety, ale pirotechnika jest zakazana i używanie jej skutkuje karami i dla klubu, i dla kibiców. Bardzo proszę, jak najszybciej zgaście te race, by spotkanie mogło być kontynuowane. Szczególnie